Głównym tematem dzisiejszej lekcji będzie rozszerzona pętla for, tak zwana pętla for each. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do tego tematu, to chciałbym uzupełnić informacje ogólnie o tablicach. Widzisz, tutaj przy tworzeniu nowej tablicy używamy tego samego słowa kluczowego new, co używaliśmy przy tworzeniu obiektów. I w sumie również elementy tablicy mają początkową wartość. I to jest taka sama zasada jak przy konstruowaniu obiektów i wartości domyślnych. To znaczy, że tablica typu int będzie miała od razu przypisane wszystkie zera, czyli ogólnie typy liczbowe mają przypisane zera, booleany, czyli tablica booleanów miałaby od razu wszystkie elementy tablicy ustawione jako fałsz, natomiast tablica typów złożonych będzie miała wszystkie elementy od razu ustawione na null. Jak mamy tutaj tablicę czteroelementową, to na początku mieliśmy cztery nule i teraz sukcesywnie do każdego elementu tablicy zamiast nula przypisywaliśmy konkretnego zwierzaka. Co by się jednak stało, gdybyśmy mieli pięć elementów tablicy, no i teraz ten piąty nie został napisany. Uruchommy ten program. No i widać, zostało wypisane, pętla przechodziła od zera do długości tablicy, no i próbowała również się odwołać do tablicy z indeksem cztery. Wartość dla tablicy z indeksem zero była null i teraz na nulu próbowaliśmy wywołać głos. Dlatego tutaj, tutaj w sumie masz opisane, co się stało, że tutaj metoda daj głos, ponieważ zwierzęta i jest nulem. No i właśnie to się stało, tu masz w której linijce, w trzynastej linijce dokładnie. Doszło do takiego momentu, w którym wy-, próbowaliśmy wywołać metodę na zmiennej ustawionej na null. Także wróćmy na razie do tablicy czteroelementowej. Uruchommy program i trzeba właśnie być tego świadomym. No i dobra, teraz główny temat odcinka, czyli pętla rozszerzona for, tak zwana pętla for each. Ona właśnie przydaje się wtedy, kiedy mamy jaką, jakiś zbiór obiektów, no zbiór. W tym przypadku znamy tylko jeden sposób na przechowywanie wielu elementów w postaci jednej zmiennej, czyli tablicy. W tablicach przechowujemy aktualnie zwierzęta. I teraz dla takiej pętli for musimy deklarować zmienną pomocniczą i, i cały czas inkrementujemy tą zmienną i i używamy jej do dostania się do konkretnego elementu tej tablicy. Jeżeli chcemy przeiterować po prostu przez wszystkie elementy, na przykład tablicy, to wystarczy, to można użyć troszkę innej składni.
Będzie to for i najpierw zamiast indeksu pomocniczego to po prostu od razu zróbmy sobie element pomocniczy. Tutaj elementami tej tablicy jest zwierzę. No to zróbmy zwierzę, nazwijmy je zwierzę i teraz robimy dwukropek i po dwukropku piszemy, skąd te zwierzę ma być brane, czyli z tablicy, które nazwaliśmy zwierzęta. No i teraz robimy blok kodu i gotowe. Teraz ta pętla for przeiteruje się przez wszystkie zwierzęta i dla każdego zwierzęcia będziemy mieli wewnątrz tej pętli w każdej iteracji do dyspozycji zwierzę. W każdej iteracji zwierzę po prostu będzie referencją do innego zwierzęcia. Czyli zróbmy to samo, czyli wywołajmy metodę dajGłos. Yy, tutaj na zwierzę, kropka, daj głos. Tutaj już możemy bezpośrednio do zwierzę. Tutaj musieliśmy się odwoływać do konkretnego elementu tablicy, a tutaj mamy elegancko konkretne zwierzę. No i możesz sobie porównać, jak wygląda taka, jak wygląda ta. Oczywiście ta pętla for each jest prostsza, ma prostszą składnię. Tutaj musieliśmy się bawić z indeksem, czyli na początku tworzyć ten indeks, sprawdzać tutaj warunek sprawdzający, czy indeks jest mniejszy od długości, a tutaj jeszcze inkrementacja, a tutaj po prostu bezpośrednio mamy zwierzę i na tym zwierzu później bezpośrednio operujemy. Także te dwie pętle for robią to samo. To się nazywa rozszerzona pętla for. I teraz wywołam. No i zadziałało dwa razy dla zwykłej pętli i później mamy to dla tej pętli rozszerzonej. I nawet IntelliJ tutaj proponuje, że może to zrobić za nas. Spójrzmy, pętla for może być zamieniona na rozszerzone for. No i tutaj nawet IntelliJ może to zrobić za nas. No, nawet nazwał tak samo zmienną zwierzę. No i odpalmy sobie. Wszystko jest w porządku. Jednak oczywiście ta pętla nie rozwiązuje problemu odwoływania się do nulowego zwierzęcia. Gdybyśmy mieli tutaj dalej pięć elementów, a przypisalibyśmy jakąś wartość do czterech, no to tutaj dalej dla piątego elementu będziemy próbować wywołać metodę na nul, więc w tym przypadku dalej to się wysypie program. No, rozwiązaniem tego problemu mogły być listy zamiast tablic. Jednak ogólnie kolekcje nie są tematem tego kursu, natomiast myślę, że i tak pokażę, jak wykorzystywać listy przynajmniej w takim prostym zakresie, bo to jest jednak często duże ułatwienie w porównaniu do wykorzystywania tablic. Także zapraszam do następnego odcinka.